Laudetur Iesus Christus. Tydzień temu powiedziałem Wam o pierwszym przykazaniu Bożym. Mam nadzieję, że słowo było dosyć mocne. Że wiadomo, nie szukamy tu fajerwerków, bo zupełnie nie o to chodzi, nie było jakichś łzawych historii. Natomiast prosta nauka katechizmowa. Natomiast ona jest najważniejsza, jak jej się będziemy kurczowo trzymać, to możemy żyć gdzieś tam takim, no powiedziałbym bezpiecznie. Czyli szybkie przypomnienie. Powiedziałem o tym, żeby nie unikać spowiedzi, żeby nie odkładać jej na później, żeby robić wszystko w swoim życiu, co tylko możliwe, żeby nie trwać w grzechu ciężkim. Czyli to była pierwsza rzecz gdzieś tam, o której powiedziałem. Powiedziałem, że jak komuś życie miłe, to żeby nie przyjmował świętokradczo Komunii Świętej. Straszne obciążenie, grzech wielkiego kalibru. Absolutnie nie wolno. Później powiedziałem o tym, żeby no ci, którzy wierzą w te wróżki, zabobony, to wszystko, straszna rzecz, absolutnie tego nie robić. Co więcej, zapomniałem wtedy powiedzieć jedną taką chyba też kluczową, że czasami na chrztach widzę ludzi, którzy przynoszą dziecko i na przykład do wózka jest przyczepiona czerwona wstążeczka. Nie? Weź dyskutuj z takimi ludźmi. Ja często się spinam, mówię, nie ochrzczę wam dziecka, nie, jeżeli wy wierzycie w takie rzeczy. No ale to wiadomo, że gdzieś tam trochę człowiek jest na przegranej pozycji. Natomiast no tak bym gdzieś tam na to spojrzał. Absolutnie katolikowi, który ufa Panu Bogu, nie wolno wierzyć w takie głupoty. Powiedziałem także o tym, żeby nie spychać Pana Boga na margines dnia, żeby nie spychać, wiecie, tego wszystkiego, modlitw, relacji z Nim, przyjaźni na później, na później, na później. Absolutnie tak nie wolno. Czyli że brak czasu dla Boga. Pokazałem taką najprostszą definicję miłości, którą gdzieś tam odkryłem. Nie chrześcijańską, no bo chrześcijańska jest piękna i wyjątkowa, ale już kiedyś o niej mówiłem. Natomiast ta, o której powiedziałem, to to, że jeśli kogoś kocham, to mam dla tego kogoś czas. Szukam okazji do tego, żeby móc chwilę z nim pobyć. No i wspomniałem o efekcie domina, czyli jak pierwszy klocek się kładzie, no to wszystkie inne się kładą, więc jak pierwsze przykazanie leży, no to później wszystkie inne zaczną gdzieś tam się sypać. I teraz tak, w Adwencie powiedziałem taką bardzo ciekawą rzecz w mojej parafii, znaczy w moim odczuciu, bo ja to odkryłem i gdzieś tam staram się żyć słowem, które odkrywam, A mianowicie, że bardzo często używa się takiego mylącego określenia, że Adwent to czas radosnego oczekiwania. I przez to, że mówi się nieustannie radosne oczekiwanie, radosne oczekiwanie, no to ludzie, tak powiem, śmieszkują trochę z tego, nie? No Jezusek się urodzi, jak Jezusek się urodzi, wszystko będzie fajnie, pięknie i tak dalej. No absolutnie nie o to chodzi, ponieważ Słowo Boże pokazywało nam jasno, że właśnie to dziecko, które przyszło na świat, ono za chwilę przyjdzie sądzić żywych i umarłych. I Słowo Boże do tego nas przygotowywało. Zatem tu pojawia się pytanie, co w tym radosnego? Że przyjdzie Bóg, który będzie nas sądził z naszych uczynków. No to powinno gdzieś tam, pomimo miłości do Boga, napawać trochę lękiem. Nie? I więc ja pytam, gdzie tu radosny czas? Oczywiście ja to wytłumaczę. Natomiast teraz Wielki Post pokazuje nam właśnie, że Bóg, który przygotował się przez tam 30 kilka lat, żył w miłości, odkrywał siebie, coraz więcej rozumiał, uczył ludzi, pokazywał ludziom, jak mają żyć. Właśnie ten Bóg będzie oddawał za nas życie. Ten Bóg. Ten Bóg zaraz zmartwychwstanie. I ten Bóg przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ale w takim razie, bo to ze sobą bardzo mocno połączone, nie? Zobaczcie ten krótki czas między Adwentem a Wielkim Postem. I teraz tak, o co chodzi z tym radosnym czasem oczekiwania? Bo myślę, że tutaj warto byłoby na to spojrzeć. Jak są rodzice, prawda, w sakramentalnym małżeństwie, to dla mnie ważne, będę to podkreślał nieustannie i nie będę oszukiwał, że łaski płyną też z niesakramentalnego związku. Nie będę oszukiwał, absolutnie nie, to tak nie działa. I wiem, że mogę być za to przekreślony, ktoś może powiedzieć, że odrzucam ludzi od Kościoła. Nie, trzeba po prostu spełnić szereg warunków, żeby doświadczyć tej wielkiej miłości Pana Boga. Nie? Krótka piłka. I nie chcę was prowadzić prostą drogą do piekła, dlatego mówię wprost. Jest różnica między sakramentalnym związkiem małżeńskim a niesakramentalnym. Koniec, kropka i tyle. Natomiast jeśli tacy ludzie chcą mieć dziecko, i myślę, że tu zrobię krótką dygresję, bo chcą mieć dziecko, bardzo takie niefortunne określenie, a dosyć często to słyszę, że chcę mieć dziecko. Tak jakby dziecko było jakimś dodatkiem do życia, nie? Czy jesteśmy już razem, mamy już dom, mamy samochód, no to jeszcze dziecko chcemy mieć. Jeżeli ktoś ma takie podejście, to już wiem, że to dziecko będzie miało ciężko. Już wiem, że to dziecko będzie miało pod górę. Nie? Bo rodzice zaraz się znudzą tym. Będą próbowali, będą łatali dziury gdzieś tam, ale absolutnie się nie da. To jest troszeczkę tak jak z Panem Bogiem. Nauka katechizmowa mówi, że Bóg stworzył ludzi po to, żeby oddawali Mu cześć i hołd. Jak ktoś nie ma miłości do Pana Boga, no powie, no to fajnie, no Pan Bóg nas stworzył po to, żebyśmy Jemu chełpili, nie? W tym wszystkim. Absolutnie nie. Bóg miał tyle miłości w sobie, tak wielki nadmiar miłości, że zdecydował się, że chce stworzyć człowieka, aby przelać tę miłość właśnie na niego. Troszeczkę podobnie wygląda na przykład adopcja. Jeżeli ktoś decyduje się na adopcję, to nie jest tak, że argumentem jest to, bo chcę mieć dziecko, bo nie mogę mieć swoich. Absolutnie nie. Taki rodzic nie da rady, kiedy dziecko okaże się nie tym, kim chciałoby, rodzice chcieliby, żeby było. Będzie miało bardzo trudny charakter. Będą wychodziły braki właśnie tego, że ktoś przez rok, 2, 3, 5 nie okazywał mu miłości i rodziców to przerośnie, no to się skończy, chcę mieć dziecko. Jedynym chyba argumentem, który może użyć rodzic, tak po mojemu bym powiedział, to nie jest prawo dziecka do tego, że miało rodziców. Przepraszam, nie. To nie jest prawo rodziców do tego, że miało dziecko. To jest, uwaga, prawo dziecka do tego, że miało wreszcie kogoś, kto pokocha. Nie? I to jest dobre rozumienie. Czyli, że wreszcie dziecko będzie miało kogoś, kto pokocha, czyli tych rodziców. I to samo jest w tym sakramentalnym związku. Czyli jeżeli są ludzie, którzy mają w sobie taki nadmiar miłości, że dopiero wtedy mówią tak, chcemy przelać całą tę miłość na dziecko. Niestety zdarzają się takie sytuacje, że przecież ludzie w kryzysie decydują się na dziecko, nie? Bo to, że dziecko ma niby uratować kryzys związku. Straszna rzecz. Wszyscy cierpią, bo ci ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać, później jeszcze dzieci i tak dalej, i tak dalej, ale to już nie ten wątek. Więc jeśli mamy tych ludzi, którzy mają ten nadmiar miłości i chcą przelać całą tę miłość na dziecko, wtedy są gotowi. I jak dowiadują się o tym, że na przykład kobieta spodziewa się wtedy właśnie dziecka, niech będzie, że jest w drugim miesiącu ciąży, to ten czas jest bardzo radosny. Wielkie oczekiwanie. Czyli czymś takim był Adwent, nie? Czyli radosny czas oczekiwania. W takim sensie to rozumiem, w takim kluczu. I ci rodzice się przygotowują, prawda? Czyli przygotowują dom, przygotowują znajomych, siebie, mówią do brzucha, prawda? Całują nieraz ten brzuch, mama trzyma się na przykład na brzuchu, bo gdzieś tam dziecko czasami kopnie, prawda? Więc to jest wielkie przygotowanie. A później, jak już dziecko się urodzi, zaczyna się szara rzeczywistość i katorżnicza praca. I już do końca życia, nie? To już mało jest tych elementów przyjemnych. Później jest naprawdę codziennie wychowanie, trud, płacz dziecka, przewijanie, pomaganie, zmęczenie, którego nikt nie jest w stanie opisać, kto tego nie przeżył, prawda? To jest takie zmęczenie, że czasami ludzie przez kilka miesięcy śpią po 2 godziny, prawda? No bo dziecko akurat będzie wymagające. I to samo jest z Bogiem. Radosny czas oczekiwania w Adwencie przygotował nas do tego, co naprawdę trudne, czyli do życia w chrześcijaństwie, prawda? Do tego, co Bóg chciał nas przygotować, do tego, że Bóg właśnie niedługo umrze na krzyżu dla nas, że zapłacił tak wielką cenę, żeby pokazać nam, czym jest doskonała miłość chrześcijańska. I to jest, myślę, właśnie wcześniej powiedziałem, że kochać to mieć czas dla drugiego, a miłość chrześcijańska to jest to, że kocham tak bardzo kogoś, że jestem w stanie nawet oddać swoje życie za tego drugiego człowieka. I można oddać życie właśnie w taki sposób jak Jezus, czyli na krzyżu, prawda? Czyli powiedzmy takim, no brzydko może to zabrzmi, albo jednorazowym aktem, Ale można też umierać codziennie dla drugiego. Czyli codziennie, na przykład taka mama wstaje rano, robi śniadanie dla swojego dziecka, codziennie pomoże mu w lekcjach, codziennie walczy o to, żeby mieć chwilę czasu. Jest to trudne, bardzo trudne i to jest właśnie codzienne umieranie. Prawda? Czyli tyle. I Wielki Post jest takim czasem, w którym my rezygnujemy z wielu rzeczy na Boga. Te zadania, które wam powiedziałem, często właśnie przykazania nawet kościelne mówią, żeby kiedyś stare mówiły zabaw hucznych nie urządzać, teraz trochę inaczej to brzmi, natomiast pokazuje, niech w tym czasie 40 dni będzie właśnie to, że ktoś nie będzie chodził na wesela, będzie trochę się umartwiał, będzie więcej czasu poświęcał dla Pana Boga, więcej czasu dla swojej rodziny, niech powalczy o to, aby uczestniczyć w drodze krzyżowej. Jak na przykład nie ma takiej możliwości, niech w domu sobie taką odprawi. Czyli to duchowe, mocne przygotowanie do tego, czym naprawdę jest chrześcijaństwo i jak wielką cenę z miłości do nas zapłacił Bóg. I teraz chciałbym, no oczywiście, skupić się na drugim przykazaniu Bożym, czyli na tym, żeby nie mieć bogów, nie, przepraszam, nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno. I kiedy rozmawiałem sobie z ludźmi, okazało się, że bardzo często dla nich rozumienie tego przykazania to jest to, że nie wolno mówić o Jezu, o Matko albo na przykład o Boże. Jeżeli faktycznie tylko na tym skupiłoby się drugie przykazanie Boże, to bym powiedział, no trochę takie proste i śmieszne w swojej istocie. Na szczęście nie na tym polega drugie przykazanie, czy także na tym, ale nie tylko. No bo inaczej to co, tak ważna rzecz, to czy tak mało istotna rzecz byłaby na drugim punkcie, a powiedziałem, że kolejność ma olbrzymie znaczenie. Zatem to jest dużo głębsza sprawa. I owszem, może być tak, że faktycznie nie wolno wymawiać tych imion bez potrzeby, bo nadaremno to znaczy bez potrzeby. Na przykład ktoś idzie sobie ciemną ulicą, nagle jakiś znajomy do niego podbiegł, przestraszył go, niech będzie taka sytuacja. I z automatu czasami człowiek może powiedzieć, o Boże, ale się przestraszyłem. Nie? No i określenie o Boże to jest rozpoczęcie na przykład modlitwy. No i co dalej? Ta modlitwa się nie pojawia. Zatem po co bez potrzeby wypowiadać imię święte? A przecież imię Boga, wszystko co z nim związane jest to tak święte, że nie wolno nam szargać tego imienia. Absolutnie nie wolno nam takich rzeczy robić. Czasami ktoś wie na przykład, co to znaczy uderzyć się w mały palec u nogi. Kiedy na przykład ktoś idzie, uderzy się o stół na przykład wieczorem, bo nie chce zapalać już światła, idąc do łazienki. Albo nadepnie na przykład na klocek Lego, jak ma dzieci, prawda? I wtedy jakąś zabaweczkę, co bardzo boli. Często też ludzie krzyczą, o Jezu, ale boli, na przykład, albo o matko. Czasami się wyrwie komuś jeszcze coś innego, nie? Ale żeby pokazać, człowiek na przykład skacze wtedy z bólu na jednej nodze, Bóg oczekuje modlitwy, bo skoro ktoś go wezwał, to czeka na te słowa uwielbienia. No i co? I człowiek skacze na jednej nodze. Więc tak, jak najbardziej jest to też wykroczenie przeciwko temu przykazaniu. Ale to jest najmniejszy problem.
Co myślę, że tutaj może być istotne w tym przykazaniu, że skoro imię Boga jest tak święte, skoro Bóg dał nam te wszystkie przykazania i te prawa, to wielkim wykroczeniem przeciwko drugiemu przykazaniu będzie odrzucanie nauki Kościoła, na przykład 10 przykazań Bożych. Używając mocnego argumentu, uwaga, uwaga, tutaj sobie zapisałem, dla mnie to nie jest grzechem. Straszna rzecz, na przykład nie cudzołóż, no ale dla mnie to nie jest grzechem, bo ja się kocham. Tak? Z tym drugim człowiekiem. Straszne. Nie? To jest grzech przeciwko drugiemu przykazaniu. Albo na przykład nie zabijaj, a marsze pokazały, że ilu katolików jest za tym, żeby zabijać, prawda? O i to jest to. Czyli uwaga, tu jeszcze w ogóle osoby, które są za zabójstwami, za tym, żeby zabijać dzieci, osoby, które popierały te strajki, osoby, które ten piorun sobie gdzieś tam przyklejały do szyby, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek indziej i nie odwołały tego i nie zmieniły swojego myślenia, takim osobom nie wolno przyjmować Komunii Świętej. Będzie to przyjęcie Komunii Świętokradcze. Nie wystarczy tylko oddać tego na spowiedzi, absolutnie nie wystarczy, ponieważ trzeba odkręcić jeszcze to zło. Czyli jeśli wszyscy znajomi na Facebooku widzieli, że na przykład jestem za tym, żeby zabijać i nagle zrozumiałem, że chyba nie i tylko przeprosiłem w konfesjonale Pana Boga, to jest za mało. Trzeba także na Facebooku tym wszystkim ludziom napisać: przepraszam, jako katolik nie miałem prawa tak myśleć, wycofuję się z tych wszystkich słów, które wcześniej powiedziałem, jestem za życiem i przepraszam, że zwiodłem tyle ludzi na przykład. I to jest odkręcenie, nie? Krótka piłka. Jeżeli jakiś aktor na przykład był za tym, to on publicznie też powinien takie rzeczy odkręcić. Czyli zobaczcie, odrzucanie nauki Kościoła to jest grzech przeciwko drugiemu przykazaniu. No bo coś dla człowieka nie jest grzechem, to nie jest argument. To jest zaniedbanie pierwszego, czyli jeśli ty doskonale nie potrafisz kochać Boga, nie uczysz się miłości do Niego i masz swoje życie, mówisz, że jest ważniejsze właśnie od miłości do Pana Boga, bo ty wiesz lepiej, no to dlatego drugie już będzie leżało, bo dla ciebie coś nie będzie grzechem. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij, nie mów fałszywego świadectwa i tu można wymienić w nieskończoność. Nie? Czyli to jest to. Co może być jeszcze na przykład? Brak szacunku i wyśmiewanie się z ludzi, którzy okazują swoją wiarę. Ja niestety bardzo często widzę to w szkole. Uczę dzieci, które przygotowuję do pierwszej Komunii Świętej, czyli ludzie, którzy powinni wiarę wynieść z domu, osoby, które powinny być nauczane modlitwy w domu, szczególnie przed posiłkiem, prawda? Czyli zanim zjem posiłek, chcę Panu Bogu za ten posiłek podziękować, poprosić o błogosławieństwo. Zatem katolik, szanujący się katolik, przed zjedzeniem na przykład obiadu powinien się przeżegnać. I kiedy w szkole z dziećmi jem obiady, ja jako jeden z nielicznych się żegnam i widzę, że jak jakieś dziecko się żegna, to inni patrzą na niego, uczniowie, jak na trędowatego.
Nie, po prostu patrzą na niego jak na trędowatego, a czasami jeszcze się z niego śmieją. Wy możecie doświadczyć tego w pracy, kiedy przypnie wam się tak zwaną łatkę katolika, prawda? I jak będą jakieś problemy, jak coś się będzie działo w kraju, w przypadku z tych strajków na przykład tak było, to od razu was się będą czepiać. Nam nie wolno czegoś takiego robić. To jest złamanie drugiego przykazania, wyśmiewanie się z wiary drugiego człowieka. A przecież, zobaczcie, imię Boga jest tak święte, że należy je uszanować. I wszystko, co święte, należy uszanować. Nie? To jest właśnie to. I musimy o tym naprawdę pamiętać. I to bardzo mocno. Co może być kolejne? I dla mnie to jest najważniejsze, ja bym chciał to podkreślić. Składanie fałszywej przysięgi i niedotrzymywanie słowa. Teraz dlaczego? Skoro Bóg nam powiedział w Piśmie Świętym, że nasza mowa ma być tak, tak, nie, nie, wszystko inne od złego pochodzi i to imię Boga jest tak święte, że mi nie wolno sobie szargać po prostu tym świętym imieniem swojego życia. Ja nie mogę tak po prostu, wiecie, przysięgać i to słowo nic nie będzie znaczyło. Zaczyna się oczywiście od małego dziecka, prawda, które na przykład załóżmy, że Kasia powie Basi, że Basiu, słuchaj, ja ci coś powiem w tajemnicy, ale obiecaj, że nikomu nie powiesz. No i później Basia idzie do swojej koleżanki, niech będzie Renaty, i mówi: Renata, powiem ci, co mi Kasia powiedziała, ale obiecaj, że nikomu nie powiesz. Zaczyna się od dziecka, a kończy się na bardzo poważnych przewinieniach. Czyli na przykład ludzie, którzy przynoszą dziecko do Chrztu Świętego i kapłan w obliczu całej wspólnoty i przed Bogiem zadaje tym młodym ludziom pytanie: czy wyrzekacie się grzechu, żeby żyć w wolności dzieci Bożych? I ci ludzie mówią Bogu: oczywiście tak, wyrzekam się tego grzechu. A jednocześnie wiedzą, że nic nie chcą zmienić i później przez wiele lat nigdy nie przyprowadzą dziecka do kościoła, bo przecież wierzą w Boga, ale nie w Kościół, nie? To jest złamanie właśnie przysięgi danej Bogu. Może być jeszcze druga. Czasami ksiądz na ślubie, czy zawsze na ślubie, zadaje to pytanie, czy chcecie po katolicku wychować i przyjąć potomstwo, którym was Bóg obdarzy. I ci ludzie na ślubie mówią wprost tak. A przecież wiedzą, że na przykład są niewierzący, chcieli tylko ładną otoczkę, tę całą ceremonię. Później jak się rodzi dziecko, zapominają o chrzcie przez kilka lat. No wiecie, no zapomnieli, no trudno się mówi. Jak to mówią, każdemu się zdarza zapomnieć, tak, ochrzcić dziecko przez kilka lat. Nie ochrzcić dziecka, przepraszam. Albo na przykład właśnie później nie modlą się, nie pokazują swojej wiary w domu. Przecież ci małżonkowie także sobie składają przysięgę, mówiąc tak, na przykład żona mówi do męża, ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby dbać o twoją wiarę. Będę zachęcała cię do modlitwy, będę zachęcała cię do tego, żebyś dbał o spowiedź, żebyś chodził na mszę świętą, żeby twoja wiara się rozwijała, żebyś przyjmował komunię świętą i mąż to samo obiecuje żonie.
Bo przecież zgodnie z nauką Kościoła chcą wziąć ślub. Nawet wcześniej to spisują w protokole przedmałżeńskim, czasami zwanym przeciwmałżeńskim. Czyli też mówi tak, żono, będę robił wszystko, co w mojej mocy, żeby dbać o twoją wiarę. A jednocześnie okazuje się, że ci ludzie już dzień po ślubie słowa nie dotrzymują. I ci ludzie jeszcze kpią z tego i śmią mówić w ogóle, że ja wierzę w Pana Boga, ale nie w Kościół. I ja zadaję pytanie, w którego Boga ty wierzysz? W tego, którego słowa nie dotrzymałeś? W tego Boga, któremu okazało się, że jesteś człowiekiem bez honoru, bo nie dotrzymałeś słowa? I ja mam czasami takie spięcia z rodzicami komunijnymi, kiedy na przykład mówią, ale proszę księdza, no jestem dorosłym człowiekiem, nie ufa mi ksiądz? Mówię, proszę pani albo proszę pana, skoro pani albo pan oszukali Boga, nie dotrzymali słowa, które dali na swoim ślubie czy na chrzcie świętym, to mnie będziecie robić na każdym kroku. Jak ja mogę wam zaufać? Za co miałbym dać kredyt zaufania? Skoro wy Boga się nie boicie, w którego mówicie, że wierzycie, to ja nie mam podstaw, żeby wam wierzyć. Czyli zobaczcie, to wszystko jest grzech przeciwko drugiemu przykazaniu. Składanie fałszywej przysięgi. I ci ludzie będą z tego rozliczani. Przecież Wielki Post później mówi i pokazuje wprost, że ten Bóg, który oddał za nas życie, przecież przyjdzie nas sądzić z tego wszystkiego. Z tych ludzi, którzy są bez honoru nieraz. Krótka piłka. Drobne przysięgi też się liczą. Co tutaj może być jeszcze? Niewłaściwe zachowanie w miejscach świętych. Przecież skoro wszystko, co jest związane z Bogiem, jest święte, to niewłaściwe zachowanie też nam powinno dać do myślenia poprzez postawę ciała, ubiór, zachowanie. Czasami początki przygotowania do pierwszej Komunii Świętej są takie, że rodzice z tyłu na przykład siadają z dzieckiem, wyjmują telefon, bo na przykład do rozpoczęcia mszy zostało 5 minut, więc muszą jeszcze Facebooka sprawdzić, coś ogarnąć. Bardzo często organista mi takie rzeczy mówi, kiedy widzi z chóru. Nie? To jest właśnie to, że ludzie nie wiedzą, po co przyszli. Oczywiście moim zadaniem jest im pomóc to zrozumieć i później podsumować, czy są gotowi do tego, żeby przyjąć pierwszą komunię świętą. Jak nie są, muszę powiedzieć, bardzo mi przykro, odkładamy to na kolejny rok. Przepraszam. Ubiór to też bardzo dużo pokazuje i dla mnie to jest grzech przeciwko drugiemu przykazaniu, skoro nie potrafię uszanować tego, co święte. Czyli ktoś przychodzi na przykład do kościoła jak na dyskotekę. Krótka miniówka na przykład, odkryte plecy, ramiona, duży, głęboki dekolt. No przepraszam, czy ja przychodzę do Boga oddać Mu należną cześć, wiedząc o tym, że On zaraz będzie umierał? Czy ktoś przyszedłby w taki sposób ubrany na pogrzeb na przykład swojej mamy albo taty, brata, siostry, żony, męża? Ktoś by przyszedł w taki sposób ubrany? Nie. Od razu by pamiętał o godnym ubraniu. I to samo. Albo na przykład postawa w kościele. W pierwszych ławkach czasami są widoczni ludzie, którzy zakładają nogę na nogę, nie? Podpierają się tak i słuchają.
To nie jest przyjście na herbatę. Absolutnie nie. To ma być postawa, która ma wyrażać słuchanie, szacunek, wyprostuję się, złączę razem kolana i przyszedłem słuchać Boga, tego, co chce mi powiedzieć. Ja nie przyszedłem do pubu czy na herbatę. Taka postawa też ma coś powiedzieć. Albo w wielu parafiach, ale uwaga, nie w mojej, we wszystkich innych, ale nie w mojej, której posługuję, ludzie, którzy stoją pod ścianą. Nie? Ręce tak założone. Pięknie, nie? No ale co to jest postawa? Co ona ma wyrażać? Nie, no na przykład, no co ty mi dzisiaj powiesz, nie? To nie jest postawa godna mszy świętej. Albo na przykład jak się podpierają o ścianę, nie? Jeszcze skrzyżują sobie nogi, albo ręce trzymają w kieszeni. To jest postawa na mszy świętej? Skoro wszystko, co jest związane z Bogiem, ma być święte i mamy walczyć o świętość Jego imienia, to jak taka postawa ma nam pomóc w rozumieniu właśnie tego wszystkiego? I to jest właśnie to, kiedy nie ma miłości do Boga, to nie ma zrozumienia tego, że tak nie wolno ubrać się na mszy świętej. Kiedy nie ma miłości do Boga, to nie ma zrozumienia, że taka postawa jest niewłaściwa. Wiecie, ja nie wygram wtedy z człowiekiem na argumenty, bo co z tego, że ja będę mu tłumaczył, że tak nie wolno, kiedy on nie ma miłości do Boga. Dla niego to jest puste prawo później to, że tak nie wolno się zachowywać, bo ksiądz się czepia i nie chce mnie wpuścić do kościoła w sierpniu w krótkich spodenkach. Nie? Bo ksiądz odrzuca ludzi od kościoła. Głęboki oddech, bo myślę, <laughs> że nawet nie wiem, jak tutaj ugryźć, nie? To jest chyba jakaś taka moja słabość, troszeczkę ponarzekania na to, ale to właśnie wynika z zaniedbania pierwszego przykazania. I ostatnia rzecz, którą chciałbym powiedzieć, czyli co może być złamaniem właśnie tego drugiego przykazania, czyli imię Boga jest tak święte, nie? Żeby nadaremnie nie używać, to są właśnie przekleństwa, wulgaryzmy, kiedy człowiek nie potrafi powściągnąć swojego języka. Święty Jakub w pierwszym rozdziale, pod koniec rozdziału mówi taką rzecz, że cała ta pobożność człowieka nic nie jest warta, kiedy nie potrafi powściągnąć swojego języka. I faktycznie tak jest. I czasami ludzie mogą mówić, ale proszę księdza, ja mam taką stresującą pracę i tyle się dzieje u mnie w domu, ja tak przeżywam, tyle mam problemów, że ja po prostu tak się denerwuję, taki mam charakter, że muszę przeklinać. Nie, nie musisz. Ponieważ Pan Bóg pokazał ci wprost, że te wszystkie rzeczy, to przekleństwa, to co mówisz, to nie pochodzi z zewnątrz. To z wnętrza człowieka pochodzi. Czyli ta sytuacja, stresujące życie nie powinny mieć wpływu na to, w jaki sposób ty się wypowiadasz. Jeśli ty nie potrafisz szanować słowa, Bóg stwarzał poprzez słowo. Nie? Proste. Jeżeli człowiek autentycznie rozkochałby się w Bogu, znalazłby dla Niego czas, szukał okazji do modlitwy, do regularnej spowiedzi, do przyjmowania Komunii Świętej, potrafiłby też szanować słowo. I w przekleństwach, i w przysięgach, które składał, i w tym wszystkim. Zatem drugie przykazanie w największym skrócie mówi właśnie o tym. Uczy nas, abyśmy żyli w prawdzie. Po prostu.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.